Policja! Nie opuszczać! Jest premier, dzisiaj otwiera drogę. Zobaczcie, co robi policja z rolnikami. Zobaczcie! Zobaczcie, kolejny raz. Idź tam do premiera! Do premiera przyjechałeś, a nie do mnie! Idź tam, zobaczcie, zobacz!
Panie premierze, rolnicy do pana przyjechali. Czy pan z nimi się spotka? Czy pan się spotka z rolnikami, którzy tutaj przyjechali właśnie do pana? Panie premierze, teraz pan nie powie, że pan nie widzi. Dobrze, dobrze, dobrze.
Może pani się cofnąć za linię?
Ale ja nagrywam. Proszę mnie nie szarpać. Dobrze, cofnę się, tylko niech pani mnie puści.
Proszę się cofnąć za linię.
Dobrze, cofnę się, jak pani mnie puści.
Panią puszczę, jak pani się cofnie za linię.
Dobrze, no.
Zakaz nagrywania jest w sklepach, prawda?
Nie.
Wyjebał mu kurwa jeka takiego kurwa.
Niech pani zostawi. Nie, ja tą szynkę kupuję. To jest moja szynka. Pani jej nie zabiera. No. Widzicie, dobra, idziemy do kasy, kupimy sobie szyneczkę i zobaczymy. Nie, nie, nie. O, tak się... Moja szynka. Nie, nie, nie.
Pana sobie dopiero
Moja szynka. Nie. O, widzicie, co się robi w sklepie? Zabiera się szynkę. Te 200 milionów niech sobie minister wsadzi w dupę i niech sobie tymi pieniędzmi wytrze dupę. Niech on się pakuje z ministerstwa, niech wychodzi. Nie zgadzamy się na takiego błazna w ministerstwie rolnictwa. Jest to debil, który nas wszystkich upokarza. Bo 2 miliardy na telewizję to można dać. Cóż to jest w porównaniu do 200 milionów na rolnictwo? Pani rozumie? Strategiczny element polskiej gospodarki, produkcja żywności, 200 milionów, a telewizja, w której pani pracuje, 2 miliardy. Bo ja pani życzę dobrej pracy i o panią też będziemy walczyć. Ale nigdy się nie zgodzimy na obłudę telewizji publicznej.
Pisane zostało to jest do realizacji. Raczej sympatyzuje z inną opcją, ale właśnie na tym polega pomoc mieszkańców, żeby potrafić współpracować ponad podziałami. I pan burmistrz konsekwentnie, i my także zdecydowaliśmy się na wsparcie tutaj budowy tej właśnie schody. A chcę szczególnie też powiedzieć, że
Chłopaki, nie odpuszczać! Jest premier, dzisiaj otwiera drogę. Zobaczcie, co robi policja z rolnikami. Zobaczcie! Zobaczcie, kolejny raz. Kolejny raz. Dzień dobry.
Zapraszam pana na sekundę.
Zobaczcie, jak traktuje policja. Zobaczcie. Jak macie podejść, panie! Idź tam! Idź tam do premiera! Do premiera przyjechałeś, a nie do mnie! Idź tam, zobaczcie, zobacz!
Halo, halo, słucham. Halo.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Nie, my chcemy iść do premiera. Chcemy iść do premiera. Premier nie ma czasu na nas, my znaleźliśmy czas na niego.
Ustawiamy się, chłopaki,
Postójcie tutaj, dobrze? Postójcie tutaj, dobrze?
Ale mamy stać no i co? A policja na co to jest potrzebna? Czy my nie bandyci?
To spokojnie
My jesteśmy rolnicy. Premier nie ma na nas czasu. Ignoruje nasze spotkania.
W Warszawie premier nie wyszedł, my przyszliśmy do premiera, proste!
Michał Kołodziejczak jest zamknięty w radiowozie. Policja go zatrzymała.
Prezentować, a rolnika to nie uja.
Tak się boją właśnie, tak się rządzący boją rolników.
Troszeczkę dalej od kolumny. Proszę troszeczkę się przesunąć, tak?
Policja przyjmka Michała Kołodziejczaka.
Proszę troszeczkę się przesunąć.
Proszę, jest COVID, proszę nas w grupy. Panie policjancie,
Proszę się cofnąć. Proszę się cofnąć.
proszę nas nie grupować. Jest COVID, zobaczcie, co robi policja.
Proszę Państwa, proszę się troszeczkę cofnąć.
Bierze nas w grupę. Premier mówi o trudnej sytuacji covidowej, a zobaczcie, co jest.
Ma pan rację, dlatego proszę się cofnąć.
Ale nie, my tu stoimy. My czekamy za panem premierem.
Warto podejść do premiera, zapytać się, dlaczego nie chce dopuścić rolników do siebie.
Prosimy natychmiast wypuścić naszego lidera, Kołodziejczaka.
Przepraszam. Panie premierze, rolnicy do pana przyjechali. Czy pan z nimi się spotka?
Ja bardzo panią proszę o to, żeby pani nie przeszkadzała w konferencji.
Panie premierze,
Mówi teraz pan dyrektor. Bardzo proszę.
czy pan się spotka z rolnikami, którzy tutaj przyjechali?